Była godzina dwudziesta trzydzieści, kiedy Mexicano wsiadł dumnie do pociągu, jadąc z pokoju do Suwałk. Nie przypuszczał, że pół godziny później w tym pociągu i przy tym kiblu mogło dojść do czegoś, co zmieniło jego bieg życia. Otóż jadąc tym pociągiem, <clears throat> otóż jadąc tym pociągiem pewien nieznajomy mężczyzna, nazwijmy go wracający z wakacji, zaczepił Mexicano i zaproponował wypicie butelki piwa. Mexicano był bardzo zdziwiony, ponieważ nie pił od maleńkości, a całe zdarzenie mają, miało się stać właśnie tu, w tej ubikacji, przy tym lustrze. To tu miało być spożyte piwo. Mexicano jednak nie poddał się, zachwiał się na nogach. Usiadł spokojnie i powiedział: nie piję, jestem alkoholikiem. Ta historia zdarzyła się naprawdę. W tym pociągu, w tym wagonie, bez tego kibla. Pozdrawiam serdecznie. No i jebnęliśmy jelenia. One mają kurwa po tym ciemku chodzić po torach. Powaga. Tak właśnie jest, moja droga widownio. Kurde, diabeł wszędzie kusi. No, takie to podróże ma Meksyk. Nie, że piwo proponują w pociągu. Za darmo! Co śmieszniejsze. No, kurwa. Kusiciel diabeł jeden rogaty. To jeszcze jeleń chciał się napić. Drzwi nie otworzyli, to się wpierdolił pod pociąg. Takie kurwa przygody ja mam, drodzy widzowie. No. A w ogóle bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję za tego lajta dzisiaj.
Ja nie wiem, czy to dzisiaj wrzucę, czy już jutro. Czy zdążę dzisiaj wrzucić, bo jest późno strasznie. Bardzo, bardzo wam dziękuję, naprawdę. Kurwa, ja nie wiedziałem. Ja pierdzielę, moja widownia taką robotę robi, że mnie, <laughs> mnie kurwa tak zaskakujecie pozytywnie czasami, że, że no, ja nie mogę zrzucić kanału, no nie mogę, no. Nie z taką dobrą publicznością, na pewno nie. Nie ma szans. I bardzo, bardzo żałuję, że ja nie mogę wam przekazywać więcej śmiesznych bądź dziwnych sytuacji. Przez właśnie, przez hejcików, nie? Ale szluga mam, możesz się zgłaszać jeden z drugim. Hehe. Ale po prostu, no kurde, taką dobrą robotę robicie, tak jestem wdzięczny. W dwie godziny cel. Pff, pff, w życiu bym nie pomyślał, że w dwie godziny cel zrobimy. Trochę się spieszyłem, no ale postaram się wynagrodzić to filmami jakimiś, no. Niech minie te prawko, już w końcu niech minie ten Sylwester. Zacznie się, zacznie się dopiero jazda. Dosłownie, w dosłownym słowa znaczeniu. Pozdrawiam was i życzę miłej, naprawdę miłej nocy. Rozmawiałem z rozpruwaczem. Jutro jakoś się dogadamy, że prawdopodobnie nie będziemy sobie w drogę wchodzić z rozpruwaczem podczas jutrzejszej nocy. Oczywiście, o ile wszystko mi się uda ustawić na tym starym, no starym, już wysłużonym laptopie, który jest w Suwałkach. Pozdrawiam, no bo z komputerem nie jeżdżę, sorry. <laughs> Z laptopem zresztą też nie. Pozdrawiam serdecznie przy tych pięknych, zobaczcie, jakże pięknych choineczkach, bo jeszcze jest, jeszcze jest świąteczna atmosfera, jeszcze jest świątecznie. Trzymajcie się.